Drodzy widzowie, serdecznie dziękujemy Wam za Wasze wsparcie naszego kanału. Dzięki temu nadal możemy przekazywać Wam naszą wiedzę. Stokrotne dzięki.
Witam Was. Dzisiaj kolejny filmik. Ostatnio żona mówiła Wam właśnie, jak ważne jest czytanie, umiejętność czytania, ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ wiele również zależy od naszego dzieciństwa. I na tym troszeczkę dzisiaj się skupimy, a w międzyczasie pokażę Wam po prostu fajną książeczkę, którą kiedyś już Wam pokazywaliśmy inną część jej, a teraz jest i inna część, którą tutaj widzicie. Bursztynowy smok. Przy okazji jeszcze przeproszę na chwilkę, że po prostu niektórzy z Was mieli wczoraj problemy, czy przedwczoraj właściwie, z pobraniem naszych książek, ale po prostu było Was tyle, że Dropbox nie dał rady i zablokował nam konto na 24 godziny, ponieważ był zbyt duży ruch. Dlatego wrzuciłem to jeszcze na naszą stronę i założyłem drugiego Dropboxa, którego też trzeba było opłacić, żeby po prostu mogło się to tam zmieniać, bo po prostu nie dało rady. Za dużo Was było naraz. <laughs> Także ja Wam pokażę, a żonka Wam powie co i jak z książką.
Czytanie ma wiele pozytywnych skutków dla rozwoju dzieci emocjonalnie, poznawczo i społecznie. Głośne czytanie przyczynia się do poprawy umiejętności językowych i czytania dziecka. Im wcześniej i częściej czyta się dzieciom, tym większe korzyści. Poniżej przedstawię zalety w skrócie. Rozwój emocjonalny. Głośne czytanie pobudza wyobraźnię i ciekawości dzieci. Zanurzając się w bajkę z dziećmi, wkraczają one w inny świat i poznają nowe i nieznane rzeczy. Ich codzienny świat się rozszerza. Potrafią wczuć się i utożsamiać z postaciami. Historie mogą sprawić, że dzieci będą szczęśliwe i radosne, ale mogą również sprawić, że delikatne tematy, takie jak choroba, utrata i śmierć, staną się tematem do dyskusji.
Książki mogą być dobra okazją do rozmowy o emocjach takich jak strach i smutek po przeczytanej na głos lekturze. Głośne czytanie zapewnia również spokój, relaks i strukturę w codziennym dniu dziecka i to jest bardzo ważne. Dobrym tego przykładem są bajki na dobranoc. Rozwój języka i umiejętności czytania i pisania. 15% ludności jest słabo piśmiennych. Czytanie na głos ma udowodniony pozytywny wpływ na rozwój umiejętności językowych, umiejętności czytania i rozwijające się umiejętności czytania i pisania. Struktura zdań, struktura opowieści i użycie słów są inne niż w języku potocznym. Głośne czytanie wzbogaca zatem słownictwo i przyczynia się do lepszego wyczucia i zrozumienia języka. Dzieci, którym się regularnie czyta w młodym wieku, później same uczą się czytać szybciej i mają mniej trudności z pisaniem i czytaniem ze zrozumieniem. Widoczny jest również pozytywny wpływ w zakresie koncentracji i umiejętności matematycznych. Efekty te utrzymują się długo w szkole podstawowej. Środowisko wielojęzyczne. Obecnie wiele dzieci dorasta w wielojęzycznym środowisku. Rodzice, którzy rozmawiają ze swoimi dziećmi w języku, który najlepiej opanowali, daje im dobrą podstawę zarówno dla rozwoju ich języka ojczystego, jak i dla rozwoju języka obcego. Szacunek i dbałość o język ojczysty jest ważnym filarem opracowanej pedagogicznie polityki czytelniczej. Dlatego zachęcam wszystkich rodziców do śpiewania, opowiadania i czytania dzieciom w ich ojczystym języku.
To jest również na ten ludzi, którzy żyją w innym kraju. Zacznij już wcześniej, śpiewając piosenki i opowiadając bajki dla niemowląt oraz opowiadając o ilustracjach zawartych w książkach małym dzieciom i przedszkolakom. Wtedy dzieci od najmłodszych lat oswajają się z głośnym czytaniem. Jeśli uznają to za miły nawyk, ich zainteresowanie i entuzjazm mogą rosnąć, dzięki czemu w przyszłości będą czytać same jeszcze więcej. W ten sposób dzieci te rozwijają swoją wrażliwość językową i umiejętności językowe. Dlatego ważne jest, aby jak najwięcej zapewnić jak największej liczbie dzieci pozytywne doświadczenia z czytania. Zwiększa to ich szanse na lepsze wyniki w nauce w szkole podstawowej. Inwestycja, która opłaca się również ekonomicznie, mówi laureat Nagrody Nobla w dziedzinie ekonomii James Heckman. Ponieważ rekultywacja w późniejszym wieku jest nawet o 40% droższa niż inwestowanie w małe dzieci. Niedobór języka jest później trudniejszy do wyeliminowania, co również zostało udowodnione w badaniach naukowych. Ale nawet jeśli dzieci potrafią czytać same, czytanie na głos nadal ma wiele zalet. Na każdym etapie rozwoju dziecka czytania książek i opowiadań stwarza nowe możliwości i zachęta do samodzielnego czytania. Głośne czytania skupią się na relaksie i sprawia przyjemność czytania, zwłaszcza dzieciom, które mają trudności z czytaniem. Czytanie na głos ma tak wiele zalet, ale przede wszystkim czytanie to świetna zabawa ze względu na fabułę, wzajemną uwagę i przyjemne przebywanie razem. I tu to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. Kiedy ja byłam jeszcze młoda, Mój matka, również mój babcia, przed ja idę spać, w ten czas każdy wieczór było czytania i ja też również robiłam to na moje dzieci.
Dokładnie, to jest bardzo fajne. Ja też to pamiętam z dzieciństwa. Jak ktoś ci coś przeczyta. Ja nawet mam z tym doświadczenia teraz jeszcze, ponieważ czasem po całym zmęczonym dniu, kiedy kładę się właśnie już spać, to żonka przyjdzie z jakąś fajną książką i przeczyta jeszcze z 2-3 strony, aż widzi, że już nie kontaktuję, <laughs> że już odpłynąłem, to później przestaje czytać i kontynuuje następnego dnia. Także tutaj macie taką fajną książeczkę, będziecie mieli zalinkowaną w opisie, jeżeli byście chcieli na fajny prezent dla dzieci na święta. Myślę, że jest to fajna okazja. A i też książeczka pochodzi właśnie od...
JJ i Mario!
Mają również kanał na YouTubie, gdzie możecie ich również śledzić, także możecie ich tam zasubskrybować. Tu jest właśnie ta druga książeczka, którą wam pokazywaliśmy.
To jest pierwszego
No właściwie pierwsza, no ta jest druga.
Tak. <laughs>
<laughs> Tu jest ta pierwsza książeczka, to już pokazywaliśmy wam chyba z rok temu, jak się dobrze nie mylę.
Tak.
Albo się mylę, mniejsza z tym. Także czytanie bardzo ważne, wspiera rozwój dzieci, także pamiętajcie o tym. I jest to fajne na zimowe wieczory przede wszystkim.
I tak, i ja myślę, książki naprawdę są bardzo ważne. Też dla dzieci. To nie jest żart i to jest super prezent.
Tak, dokładnie. Także tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej i do następnego razu.
Pozdrawiam. I kiedy wy widzicie z tyłu mój plec.
Książki! Jeszcze raz książki. Wszędzie książki.
A, i jeszcze dziękuję panu bardzo na ostatnie ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć książki, które panu wysłał, które panu uratował od typikalnego miejsca. Dziękuję panu bardzo na to.
Tak jest. Tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej i nie zapomnijcie czytać swoim bliskim, ale też i sobie samym na przykład. Tak jak mi żonka przeczyta czasem coś fajnego do spania.
I na wieczór, dzisiaj wieczorem, bursztynowy smok. To jest,
Tak, bo my wszyscy jesteśmy przecież dużymi dziećmi.
tak jest.
<laughs> Trzymajcie się. Hej.
Pa!